Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Xiaomi Mi 9T Pro kontra Motorola One Zoom. W przypadku One Zooma mamy Snapdragona 675 4 GB RAM, w przypadku Mi 9 Snapdragona 855. Oba smartfony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają, który szybciej odpala aplikację, który lepiej zarządza nimi. Jeżeli chodzi o kwestię RAM, to samo zrobimy w przypadku gier, więc lecimy. Pierwsze co? Allegro, Xiaomi, AliExpress. No coś tutaj czekało, ale też raczej Xiaomi. Ceneo. Też Xiaomi. Galerie. Xiaomi. HBO Go. Xiaomi. Ipla. Podobnie. Jak dojadę.pl. Wygrywa Xiaomi. Jedziemy dalej. Mapy. Dla Xiaomi. Player.pl. Też Xiaomi, chwilę później. Motorola, OLX, Xiaomi, Pyszne.pl, Xiaomi, Pizza Portal, podobnie, sklepy, również Xiaomi, Spotify, podobnie, TapTalk, to samo, TripAdvisor. Brzydsza ikona, kiedyś była ładniejsza. No, tu widzieliście. Twitter, Xiaomi, Uber. Tym razem motka, Xiaomi coś wisi. Wykop dla Xiaomi i YouTube. Xiaomi. No widzicie, 855 zdecydowanie lepsza niż 675, jeżeli chodzi o Snapa. No i dobra, sprawdźmy sobie kwestie związane z RAM-em. Tu jest 4 GB, tu jest 6 GB, więc lecimy. Allegro, restart w obu. AliExpress podobnie. Ceneo też źle. Galerie. No tu też tak nie do końca. Tutaj jest HBO, tutaj nie. Ipla w jednym jest, w drugim nie ma. Tu widzicie, że restarcik od zera. Mapy tu w pamięci w Motorola poza. Player.pl. Sytuacja wygląda podobnie, czyli w sumie tak samo w obu, bo nie jest to w ramie. OLX to samo, pyszne.pl uruchamia się ponownie w obu smartfonach. Następnie mamy Pizza Portal, też jest źle. Sklepy w ramie, Spotify tu w ramie, tutaj nie. TapTalk Tu jakby restart w obu, TripAdvisor w obu smartfonach w ramie, Twittery się restartują, Ubery to samo, ponowne uruchomienie, wykop, tu jakby w ramie, tu nie do końca i mamy YouTube ubite. No więc no 6 GB w Xiaomi no, jakoś lepiej działa niż 4 w przypadku Motorola, no ale idealnie, no to powiedziałbym, że w żadnym nie było. Dobra, lecimy z grami. Wyczyściłem pamięć, sprawdzamy to samo. Lecimy najpierw Asphalt 9. Czekamy, czekamy. Dla Xiaomi, no tutaj Motorola dłużej. Dopiero teraz. Następnie mamy Asphalt 8. Xiaomi Mi 9T Pro. No tu jest duża różnica, widzicie. Ile musimy czekać na Motorola. A czekamy nadal. Dopiero teraz. Dobra, następnie mamy Temple Run 2. Też widzimy, że mi będzie szybciej. No to już sobie klikniemy, nie ma co czekać na tą całą animację. Dead Trigger 2. Pierwsze jest Mi 9T Pro. I jedziemy dalej. Następnie mamy Asphalt Extreme. Znowu mi 9T Pro. Myślę, że nie będę czekał. Unkilled. Mi 9T Pro. A Motorola. Motorola czekamy. Dopiero teraz i ostatni tytuł będzie to PUBG. Co tu wygra? Czekamy, czekamy.
No, widzimy, że Xiaomi. Motka. Na motkę czekamy. Zrobimy to samo co w tej. No dobra, no tu też widzimy szybszy zdecydowanie. Jeszcze szybko pamięć RAM 6 GB, 4 GB. Co pozostało? Pierwsza gra w Xiaomi w ramie, w Motorolinie. Asphalt 8 tu w ramie, tu nie. Więc na razie Xiaomi dobrze, tutaj już obie w ramie. Subway Surfers, no, zrestartowane w obu. Dead Trigger 2 tu w ramie, tu się uruchamia ponownie. Następnie, o, już Motorola trochę tnie, jak widzicie. Asphalt Extreme tu w ramie, tu jest restart. Unkilled tu w ramie, tu restart i ostatnie PUBG. Motorola już widzę, czuję, że tnie. No i tu jesteśmy w ramie, więc no wiadomo, Mi 9T Pro, no, lepsza opcja. Akurat możecie zobaczyć, jak wypadła z Motorolą One Zoom. No i cóż, na dzisiaj tyle odnośnie jednego i drugiego. Oczywiście są playlisty, dzwoneczki, subskrypcje, komentarze na dole, społeczności, Patronite. No i cóż, tyle. Czyli porównanie Xiaomi Mi 9T Pro kontra Motorola One Zoom. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!